Cześć kochani, witajcie w Mui Ne. Wczoraj wieczorem przylecieliśmy na południe Wietnamu po to, żeby przez tydzień plażować i odpoczywać.
Skąd w ogóle pomysł na to, żeby właśnie zdecydować się na miejscowość Mui Ne? Wspominałam już chyba, albo może nie, nie pamiętam, że nasi znajomi mieli zorganizowaną wycieczkę, wyjazd na kajta. I to jest właśnie taki kajciarski, kajtowy, jakkolwiek spot dla kitesurferów, jeśli tak można powiedzieć. Jak się wiecie, nie uprawia tego sportu, to nie do końca się wie. To jest bardzo znane miejsce. Słyszycie, jak wieje. <laughs> Jest pięknie, ale wieje bardzo mocno. I oni tutaj właśnie przyjechali na to, żeby polatać sobie na kajtach. My na kajcie nie pływamy. Część z nas uczyła się pływać na kajcie, ja nie. Ja jestem taka, wiecie, ostrożna. Ja się boję, że ja sobie krzywdę zrobię, że coś mi się stanie. <laughs> Lata, wiecie, wiek.
Kochani, oto tour po naszym pokoju. Od samego wejścia stoję przy drzwiach. Wchodzimy do części, jakby można by powiedzieć, pierwszej sypialni. Jest bardzo widna, piękne duże okna, jest toaletka, duża szafa. I pójdźmy kawałek dalej w kierunku tarasu i morza. I tutaj kryje się drugie łóżko. Jeszcze nie wiemy, po której stronie będziemy spać my, po której dzieci, ale pokój myślę, że ma około pięćdziesięciu metrów, czterdziestu pięciu. Jest bardzo fajny, taki ceglany. Jest czysto, jest ładnie, mamy lodówkę, no i najważniejsze, ten piękny widok i wyjście bezpośrednio w kierunku plaży. Wyjście na plażę jest kawałeczek tam, o gdzieś tam, dalej. Tutaj są te siateczki, wygląda jakby, nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest taka, o dotąd jest taka siatka, która właśnie zabezpiecza przed tym piaskiem. No, muszę przyznać, że rzeczywiście brakuje nam tutaj jakiegoś sensownego stoliczka, bo stoliczek jest, ale nie ma krzesełek, więc zaraz poprosimy, żeby nam coś donieśli. No i muszę powiedzieć, że jest tak bardzo przyjemnie, super fajnie i nie jest to ten duży resort taki Pandanus obok, tylko to jest hotel, tak jak już wcześniej wspomniałam, sąsiadujący. Ale słuchajcie, bardzo duży apartament, tak można powiedzieć domek.
I bardzo przestrzenny, jest bardzo czysto. Pokażę Wam jeszcze, poka- pokażę Wam jeszcze łazienkę. Nie wiem, czy mam tutaj światło. Zwyczajnie, bez luksusów, ale czysto. A to nasz domek od strony plaży. Czyli mamy widok na morze i taki mały tarasik. Tutaj domki sąsiednie. Bardzo fajnie, skromnie, ale fajnie. Także zaczynamy na całego nasze wakacje w Mui Ne. Kochani, nadszedł ostatni dzień roku i dziś tutaj w Mui Ne będziemy spędzać Sylwestra. Wieczór spędzimy z naszymi znajomymi i przyjaciółmi z większości z Warszawy. I tutaj wszyscy jesteśmy w restauracji hotelowej, która organizuje Sylwestra. Kreację mam taką mało sylwestrową, znacie ją już pewnie z Instagrama. Moja zwykła letnia sukienka. Była bardzo duża debata, co mam na siebie założyć, włożyć, ubrać i słuchajcie, no jakoś nie miałam melodii, żeby się jakoś nie wiadomo jak stroić, ale słuchajcie, wszystko jest pięknie przygotowane, zaraz Wam pokażę, zanim już nie będę w stanie vlogować. Tylko tak szybciutko przelecę, żeby Wam pokazać, jak to wszystko jest zorganizowane. Tutaj ciepłe potrawy. Zobaczcie, w takim esie floresie, można by powiedzieć, na takiej alejce fajnej. Jeszcze potrawy są poprzykrywane. Hmm. Jest noworoczny tort. Pół miski owoców. O, to mi się podoba. O, coś dla Kingi. Kindze by się podobały te ostrygi, ja nie wiem, ja tylko pieczone. Kraby, krewetki. Jest i sushi krewetkowe, sałatki. No za chwilkę to wszystko będzie odkryte. Dopiero ludzie się schodzą. Naprawdę pięknie. Ja bardzo nie lubię takich sylwestrów zorganizowanych, ale jeżeli taki sylwester zorganizowany jest przy basenie, przy basenie z ciepłą wodą, to nie wiem jak wy, ale ja mam tendencję do tego, żeby wskakiwać po, po północy, jak już jest bardzo wesoło. Tutaj sobie wszyscy robią fotki. Tam jest nawet Szczęśliwego Nowego Roku po polsku napisane.
Tam jest restauracja hotelowa. Jedna z restauracji hotelowych, bo tych restauracji ten hotel ma bardzo dużo. Bardzo klimatycznie. Nasz stolik gdzieś tam jest dalej, jeszcze nie wiem gdzie, czekamy na ekipę. To co? Może później pokażę Wam jeszcze jakieś fragmenty z tej imprezy.
We'll be in it.
Nowe pokolenie! Co myślicie? Skoczyć? Happy New Year, kochani! Szczęśliwego Nowego Roku! Krewetki żyją jeszcze? Oto nasza restauracja na dzisiejszy wieczór. Jak to niektórzy zauważyli, nasze jedzenie jeszcze żyje. Wybraliśmy się dzisiaj do miejscowości Mui Ne. I tak wygląda restauracja. Kochani, muszę przyznać, że troszeczkę leniuchowałam przez ostatnie dni.
Nic nie nakręciłam, jakieś tylko tam widoczki może z hotelu, jakieś fragmenty przez szybę samochodu. E, dzisiaj wybraliśmy się na zupełnie inną plażę, w zupełnie inne miejsce. Nie wiem, czy w ogóle widać moją twarz, bo ja w tym ekraniku prawie niczego nie widzę. Jest piekielnie gorąco, nie ma wiatru. Na naszej plaży wieje bardzo, bardzo silny wiatr, taki idealny do kajta. Jechaliśmy około trzydzieści minut taksówką, po to, żeby nasza ekipa cała popływali sobie na surfingu. Ja jestem taka, wiecie, mało sportowa. Dlatego najczęściej ja na ochotnika zgłaszam się do pilnowania dzieci. I tak też się stało dzisiaj. Słuchajcie, jest wreszcie taki wiatr, w sensie nie aż tak silny, że jestem w stanie puścić drona. Jest wieczór. Jedziemy do centrum, do miasteczka na kolację, ponieważ jedna z naszych koleżanek ma dzisiaj urodziny i robimy jej imprezkę niespodziankę. Leniuchowałam, leniuchowałam, przyznam. Nie wiem, czy tam coś będzie pogadane na tych filmach moich, czy nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak będę montować. Ale słuchajcie, potrzebowałam takiego relaksu. Ja po prostu leżałam na tym leżaku, nie czytałam. Dzisiaj się, dzisiaj mnie oświeciło. Boże, dlaczego nie słuchałam audiobooków? Ściągnęłam sobie przed wyjazdem tyle audiobooków, ale ja potrzebowałam w ogóle tak patrzeć się na palmy. Potrzebowałam poleżeć, pomyśleć. Ja zwykle cierpię na taki natłok myśli, wiecie, kładę się spać i nie mogę uspokoić głowy, bo w tej głowie tak du, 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 cały czas coś tam pracuje. I tutaj właśnie miałam czas na takie przewietrzenie głowy i na taki odpoczynek. W ogóle trochę, trochę byłam chora wczoraj, wczoraj, tak, strasznie byłam chora. Coś mi tutaj jednak zaszkodziło z tego jedzenia. Słuchajcie, najważniejsze, że się tak zrelaksowałam. Nie pamiętam, już dawno nie byliśmy na takich wakacjach, gdzie tak się leniuchuje. Dobrze, że to tydzień Bo dłużej to by było ciężko też tak się obijać. No i trochę może nawet wyrzuty sumienia tak się obijać. A za chwilę wsiadamy w taksóweczkę. Jutro mamy jeszcze plan, żeby jechać na lokalny market i tam pokupować różne gadżety, przyprawy. Słuchajcie, tutaj kawa luwak jest taka tania! Mega tania! Ta kawa luwak, wiecie ile ona kosztuje? Boże! Chyba sto dwadzieścia dongów i to jest mniej więcej jakieś tam dwadzieścia pięć złotych. W ogóle to jest niesamowite. To ta kawa wydalana przez te zwierzątka. Kiedyś opowiadałyśmy o tym z Kingą. Także mamy jedną małą kabinówkę, walizkę i jutro będziemy robić zakupy. Nie pamiętam, czy obiecywałam wam, że odwiedzimy lokalny market, ale właśnie przyjechaliśmy na lokalny market. No i co? Nie będzie długiego wstępu, po prostu wchodzimy. Ło, jakie petarda skarpetki! Kinga, może ci kupię. I kapelusze w każdym rozmiarze. Ale ten to nie wiem na kogo, chyba na zwierzątko domowe. Słuchajcie, oni wszyscy chodzą w tych maseczkach. Najśmieszniejsze jest to, że panie sprzątające w hotelu, jakby układające rzeczy na leżakach plażowych również, yy, również chodzą w tych maskach i zastanawiam, bo przecież to są chyba smogowe maski. Nie wiem, może te osoby chore zakładają te maseczki. No i wchodzimy w głąb tego rynku, marketu i patrzymy, co tu jest. I przekąski. Zrobione z takiego makaronu zapakowanego w worki foliowe. To są nasze ulubione owoce, ciągle je jemy. Właśnie nie wiedziałam tylko, jak one z zewnątrz wyglądają, ale już kojarzę. Tutaj w ogóle, słuchajcie, są bardzo popularne te malutkie mandarynki. Na początku myślałam, że to jakiś żart z mandarynki jest, ale one są pyszne. Normalnie bardzo łatwo się je obiera. A tak dla porównania zobaczcie, jak wygląda normalna mandarynka. To jest normalna mandarynka, a to jest ta malutka. Fajna, co? Boże, moja wrażliwa córka chodzi, słuchajcie, i płacze, że zaraz tutaj zwymiotuje. O! Świńskie wnętrzności. O wow, tutaj facet oprawia ryby. To jednak jak ta ryba tak jest świeżo zabita, to to niezbyt fajnie wygląda. Pola się zdziwiła, czy te ryby są żywe. No przed momentem były żywe.
Krewetki, dwie różne odmiany i świńskie nogi. I suszone ryby. Szczerze mówiąc, nie jadłam jeszcze takich. O, i nawet suszone, jakieś takie rozplaszczone kalmary. To w ogóle bardzo ciekawie wygląda. Zobaczcie, taki suszony, rozplaszczony kalmar. Nie, na to bym się nie zdecydowała. I jeszcze cały czas, zobaczcie, te muchy. Nie wiem, czy widzicie to w kamerze. Ale yy, cały czas muchy potem chodzą. Yy. Nie. Nie wiem, jak wy się macie, ale mi jest trochę niedobrze. Yy, nie mogę wam przekazać zapachów, ale są bardzo intensywne, ale świeże, świeże. Nie są takie, wiecie, nie jest tak, że śmierdzi. Natomiast no jak w sklepie rybnym, bo dosyć intensywnie, dosyć intensywny sklep rybny. O, takie stragany najbardziej mi się podobają. A pani tutaj serwuje jajka. Zobaczcie, to są takie jajka z ryżem. Co to jest? A to są takie placuszki z jajkiem. Zapiekane w takich specjalnych foremkach. Ona jeszcze je moczy w jakichś tam e, warzywkach, szczypiorkach. Zobaczcie. I trochę jajeczka na to. I zapiekamy. Wydaje mi się, że to, to, to jest mleko kokosowe. To jest mleko kokosowe. Tak, do tego trochę jajka, trochę może szczypiorku. I powstaje nam taki gotowy placuszek. Najładniej wyglądają te warzywa. W ogóle to jest warzywo, które tutaj jemy najczęściej. Nie wiem, co to jest, seler czy co to jest, ale bardzo smaczne. Mango. My tutaj non stop pijemy soki z mango.
Tutaj cuchnie, bardzo cuchnie.
Cuchnie, bardzo cuchnie, tak, wiem.
I jest niefajnie, nigdy nie chcę tu. Tutaj cuchnie, bardzo cuchnie i jest niefajnie.
Nie fajnie?
I nigdy tu nie chcę być.
A nie zobaczyłeś nic ciekawego?
Nic.
Tutaj śmierdzi, ja się tu zaraz uduszę. A ci ludzie tną żywe zwierzęta.
Aha, idziemy. Kochani, ja tego, że będę jechać lokalnym e, autobusem, to się w ogóle nie spodziewałam i oto jestem. E, czekałyśmy na taksówkę, taksówka nie przyjeżdżała. Chcieliśmy jechać na, e, na, do, do wioski rybackiej i słuchajcie, przyjechał autobus i my tak szybko, szybka decyzja, to co, wsiadamy, wsiadamy i tak wsiadamy. No i zobaczcie, jedziemy sobie z lokalesami.
Była bardzo śmieszna historia, bo nagrywałam przed chwilą z autobusu, którym jechaliśmy i słuchajcie, co się okazało. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i nagle weszłam w Google'a i sprawdzam mapę, gdzie dokładnie jest ta wioska rybacka i tak mówię, my się oddalamy. I okazało się, że jechaliśmy autobusem. Alan, litości! Zobaczcie, to jest moje dziecko. To jest moje dziecko, które ma same takie pomysły. Ja non stop, non stop muszę na niego patrzeć. Tak no comment, za, za, zamarłam. Wracając do tematu, jechaliśmy tym autobusem, no i okazało się, że jedziemy parę kilometrów w zupełnie przeciwnym kierunku. W zupełnie przeciwnym kierunku. Także teraz yy, wysiadłyśmy z tego autobusu z moją siostrą, z dzieciakami i e, przesiadłyśmy się do taksówki, której panu już pokazałyśmy dokładnie zdjęcie miejsca, w które chcemy dojechać i oto jesteśmy. Już, kochani, e, schowałam mikrofon i miałam nie nagrywać, tylko takie, wiecie, obrazki bez gadania, ale tak naprawdę nie da się, bo zaraz <laughs> muszę wam pokazać i skomentować, co ja tutaj widzę na ziemi. Zobaczcie, tak sobie ludzie po pracy odpoczywają. No i zobaczcie, co, co tutaj leży dookoła. Trochę tutaj śmierdzi, ale tylko trochę, ale najgorsze są te reszty.
Gigant robal.
Gigant robal. To wygląda, co ci to pola przypomina? Wija. Wielkie wysypisko seafoodowych śmieci. Panowie się wykąpali właśnie w tym syfie. Ostatnia rzecz, o jaką bym siebie podejrzewała, moi drodzy, to jest to, że wstanę o piątej trzydzieści, żeby przyjść na wschód słońca. Jeszcze nigdy mi się to nie udało, ale oto jest. Nie, przepraszam, z Kingą raz byłyśmy. Obudziłam ją o szóstej trzydzieści w Sopocie albo o szóstej, już nie pamiętam, żeby na Monciaku puszczać drona, ale tutaj, słuchajcie, dron zepsuty, ale jestem, jestem, jestem. W bardzo wąskiej grupie będziemy robić zdjęcia.
Dobra, nie chce mi się iść po aparat, który zostawiłam w pokoju hotelowym, więc już tam końcówkę e, naszego pobytu w Mui Ne nagram Wam po prostu z telefonu. Zobaczymy, jaka będzie różnica w jakości, pewnie nie zauważycie. I to będzie wielkie pytanie, po co ja mam te wszystkie drogie aparaty, skoro mogłabym nagrywać iPhone'em. Hmm. E, chciałam e, puścić drona w, dzisiaj w tym e, porcie rybackim. I wiecie co? Zepsuł się ten dron. Nie wiem, czy to jest cały czas, czy to jest jakby pokłosie tego, co się stało w Portugalii w wakacje, bo jak pamiętacie albo nie, ten dron miał wypadek, wpadł do jaskini. I słuchajcie, właśnie no, dzisiaj jakby odmówił posłuszeństwa, więc nie wiem, czy tam był jakiś zakaz lotów, jakieś silne pole magnetyczne, no coś googlowałam, oglądałam jakieś filmiki na YouTubie, ale mi to niestety nie pomogło. Więc no niestety, niestety, dron nie poleciał, a byłby taki super widok z góry na te wszystkie łodzie, które wyglądają jak takie miski w wodzie plastikowe, tylko większe. No bardzo chciałam wam to pokazać, bo no genialnie wyglądał, ale wczoraj próbowałam go tutaj na plaży odpalić. Dwie baterie wylatał idealnie, trzecią włożyłam w tym samym miejscu, odmówił posłuszeństwa, więc może coś tam się zepsuło w środku. Muszę go oddać do serwisu. Na szczęście już kiedyś o tym wspominałam, że mam wykupione takie roczne ubezpieczenie na właśnie takie zdarzenia, wypadki różne dla takich początkujących droniarzy jak ja. No i właśnie skorzystam z tego ubezpieczenia, zaraz jak wrócę, tego oddam, bo jedziemy jeszcze na narty do Włoch, no i oczywiście tam też mam plany jakieś filmowe, dronowe, więc, więc będę chciała koniecznie go przed tym wyjazdem naprawić. Dziś, o, tak jak wspomniałam, dziś ostatni wieczór, jest fajny zachód słońca, ale słońce tutaj nie zachodzi nad morzem, zachodzi tam nad hotelem, o tam, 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 tam. E, więc to jedyne, na co można by narzekać, że nie mamy pięknych zachodów słońca. Kochani, to na razie tyle. Jutro o dwunastej odbiera nas bus. Tym busem jedziemy do Dalat. Z lotniska w Dalat lecimy do Hanoi. Będziemy tam wieczorem o dziewiętnastej z hakiem, dziewiętnasta czterdzieści pięć. W Hanoi mamy nocleg, już w takim hotelu, słuchajcie, jak najbliżej lotniska, chyba jest dwa kilometry od lotniska. W każdym razie, jakby mi się już nie chciało nagrywać więcej, jakby nic się ciekawego nie działo, to kochani, e, dziękuję za oglądanie tych czterech vlogów. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, że Was nie zanudziłam i trzymajcie się.